Siemanko, z tej strony Adamson, witam was w pierwszym moim odcinku na serwerze Brawl Stars. To jest moje trzecie podejście do tego filmika. Za pierwszym nie było głosu, za drugim za to nie było, w sensie nie nagrywało się, a teraz może się uda wreszcie, bo widzę, że się nagrywa, więc zagramy sobie na początek starcie duo chyba. Zaproponuj mi kogoś, Tymek. Tymek to mój brat. Dobra, to Rico, <laughs> nie musisz proponować. Ty, ale ty tam obiłeś typów na ogrodzie.
Nie.
No to kamp w krzaku. O, a jeden typo się nazywa Tymek u ciebie, a ty się nazywasz Timmy. Dobra, jestem z Crowem na czwartym powerze z tego co widzę. I skrzynek nie mamy żadnych. No nie no, coś tam mamy, ale mało.
Jest! 21 do 17. No zabij się mi.
Bibi ma parę HP!
Dobra, koniec, wygraliśmy.
Bić ją! Bić ich! Dobrze, Crow! Dobra, jest. Zginął.
Co, Crow zginął?
Ile on zadawał? I co, już dwie drużyny zostały? A, czyli +1. No to się nawet tego nie spodziewałem. Słuchajcie, no. Crow był dość słaby, ale teraz chyba pójdę sobie na solo właśnie Crowem. I myślę, że mi to wyjdzie. No za chwilę z tą zagram, no już dobrze, już dobrze. Filmik się od nowa nagrywa, wiesz. Co? <gasps> Ale to szeluwa używa autoataku. Proszę nie wleć mi Mortisie. Dobra, nie ma go. Na szczęście. O, jest tu. Kampi sobie gdzieś. Bo ty, ten Dynamike nieźle bije. Teamuj, teamuj, teamuj! Dynamike! Dynamike się Crow nazywa, ja jestem Crowem. Nie strzelaj we mnie, błagam. Steamuj się. Głupi Dynamike. Dobra, jak będę miał ulta, to w niego po prostu tak wjadę. Dobra, z Coltem teamuj, teamuj. Nikt się nie chce ze mną teamować. No. Gdzie jest ten pan Dynamike?
Dobra.
Dobra, to ja sobie zrobię tak. Ja sobie zrobię tak, że mnie zaraz zabiją. Bo zaczekam na tego Colta.
Co za
On teraz chyba pójdzie w Colta. Nie, we mnie idzie.
O nie!
Nie, no ja wiedziałem, że zginę, no. Ale nie mogę nic zrobić, wiecie?
No i nie poszedł na ziemię.
Ale tutaj Bibi z 9, już 12 power cube'ami, kurczę.
Co, a mój teammate zginął? Nie.
Nie no, żyje gdzieś tam sobie. Nie wiem gdzie, a gdzieś tam w dole sobie chodzi, wiesz? 9 power cubesów macie, nieźle.
No to pani u mnie zginął.
To ja już 9 chyba nie miałam na tym odcinku, wiesz? Tylko wcześniej miałem, jak się nie nagrał. Jak się nie nagrywał. O, ty dobry jesteś tam Nitą. I am super crow. Dobra, teamuj się z tym Brokiem.
Kurde. Gdzie moja?
No ja wiedziałem, że on mi to zrobi, nie?
Wygrałem!
<laughs> Patrz, co ja z tym Brokiem robię!
A mam 15 power cubesów.
Patrz, widzisz, widzisz? O kurde. <laughs> Elo mordo, ale go dojechałem.
Padam. Z pani 15.
Ale dojazd.
Mam z pani 15 power cubesów.
Jeszcze te dwa cubesy zebrałem, co nie? Dobra, tutaj się bym steamował z tym Brokiem, chętnie. Dobra, nie chcę. <laughs> Użył ulta na skrzynkę! Jak tak można?
On kliknął, bo chciał na ciebie.
No pewnie tak, ano. Dobrze, że mi powiedziałeś. Pewnie używał auto ataku. Jezu! Ile te dynamajki zadają HP? Skrzyneczkę. Rubik. Yes. Nie no, masakryczny ma ten damage, ten Dynamike. 7 zadymiarzy. Dobra, tam jest Pamka. Ja chcę się z nią steamować. Pamka Orico. Gdzieś tu mam Rico, jest Broke. Którego chętnie bym zabił, ale najpierw się zajmę panem Barleyem.
<gasps> Ojej.
A mi tu Dynamike'i latają przez pół mapy.
<laughs> No nie trafił.
A na szczęście jestem szybki. I w któregoś z tych Dynamike'ów bym sobie poszedł. Jak one mnie nawet trafić nie potrafią.
Dzia, masz Bibi. Masz Bibi, masz bro.
Dobra, teraz dostałem obrażenia dość duże.
Znaczy ja mam.
Dobra, nie, muszę skoczyć, nie? Musiałem to zrobić. <gasps> Zatrułem Rico! A on zmarnował ulta swojego.
Pandzia.
Ty zabij Rico, który ma 10 perkupsów. Mam 8! I zginę. No.
Dobrze.
No dobra. No miałem te 8, niby 9 power cubesów, ale... No nie pomogło to zbyt. Ale jest plus 4.
O, ładnie.
Dobra, za chwilę chyba z tobą zagram, bo już ja tutaj pucharków nie mogę sobie zdobyć, nie? W 6 minut zdobyłem bardzo mało. Dobra, jeszcze jedno starcie solo. Jeśli wygram, to gram dalej, jeśli przegram, to nie.
Nie.
Ale cię zabili teraz?
Miałem 9.
Jak on zabije tego Broka, jak Daryl zabije Broka, to będzie nieźle, nie?
Zabił.
Zabił? No to fajnie.
Ale nie do końca zebrał.
Ty, bo ja nie wiem, gdzie tu jest ten typ.
Jej, odliczanie.
Wasze? Nie, nie ma odliczenia.
Tak. Ej, było.
A, no to może zabili typa jakiegoś. Ale masz 9 perkiubów.
Jej. Takich power cube'ów. Ja nie gram na power cube'ów.
A, no w sensie te.
Ej, teraz mamy odliczanie. Błagam, nikt nie zginie. Dobra.
Dobra, jestem tu z bólem. Ty, ja nie trafiłem w skrzynkę. <laughs> Ja nie widziałem jeszcze takiej sytuacji, jak se podlazłem do skrzynki i jej nie zgarnąłem, co nie?
GG. Dobra.
Czaisz?
Teraz ja nie mogę zginąć. Bo wcześniej zginął, ale ten Brock może zginąć.
No, szelko, szelko, no.
Brock może zginąć.
Dupa, ja jej tu nie widziałem w ogóle. Nie wiedziałem, że ona tu jest.
5, 4, 3.
Masz 10 tych?
Tak. Koniec, wygrałem.
No, nieźle.
Mieliśmy 15.
Dobra, Nita na gem grabie, to teraz ja biorę Nitę na gem graba.
Ze mną grasz.
Ale to ja chcę jeszcze jedno sam, dobra?
Dobra. Ej, ja wybrałem tak.
Wiesz co, bo ja chcę sobie gwiezdne żetony uzbierać na drugiego Big Boxa, wiesz?
No. Ja już uzbierałem. I to dużo.
Ty już masz Big Boxa?
Dzisiaj uzbierałem 3.
A to nieźle. A, bo to jest ta arena, gdzie się skacze tutaj, tak? Widzę.
Tak.
Dobrze, tutaj
Nie będzie postaci.
oni se weszli i tak po prostu mnie zabili. Ja! 2 HP! Ja tu biję Poko! Nie, nie biję Poko.
No kurczę.
Ginie, przyciągnij tego Poko. Przyciągnij, po co to jest? Żądam mu tego od ciebie, dobra. I... Elo mordo, elo Jean, elo Jean, elo Jean.
Teraz chyba grasz tam z jakąś babeczką, z którą ja grałem. Się skapnęła chyba, że Nita jest dobra na gema. Albo jakiś ktoś.
Nie, nie. Miśka mi wystawiła.
Jezus Maria.
Ja! Jeszcze jej nie zabiłem. Kto zabije? 13 HP. What? Teraz ten Poko mnie zabije. Nie zabił mnie. Co za cudy się tu dzieją. Pięknie, po prostu dobra Nita jest tutaj. Nie podoba mi się. Dobra, wystawiłem miśka, ale zginąłem. <laughs> Mój misiu zabił Nitę.
No nie wierzę! Jak to się rzadko zdarza, naprawdę. O, Poko mi zabrał! To źle, że mi zabrał. Ja nie chcę, żeby mi zabierał, wiesz? O nie.
Prawdy.
Dobry, dobry! Typical.
Nie.
Nie zabijcie. Nie zabijajcie mego Gina. Dobra, Bull będzie go bronił, nie? Jest! Wygrałem nam grę. Wygrałem nam gierkę, nie?
No Jezus Maria.
Wygrałem nam grę.
To mam problem.
Dobra, jest wygrałem. <laughs> Ten Poko nawet się cofnął. Dobra, jest wygrana gierka. Jupi. Teraz patrzcie, co ja zrobię. Ha, tego się nie spodziewali. Zeskoczyłem, oni nawet nie wiedzieli, że ja skoczyłem. I byłem gwiazdą gry.
Dobra, ale
I mam gwiezdny żeton. Ale tylko 6 tych tokenów, albo mi się skończyły.
bo oni nam to zniszczyli. To czekaj.
Dobra, potem będzie wielka gra, to fajnie. Za 2 dni, a teraz zostało nam, dobra, chyba wezmę sobie Penny na zadymę. Nie, nie wezmę Penny na zadymę. Wezmę Daryla na zadymę.
A ja wziąłem Nitę na zadymę.
No nie wiem, Tymek, czy to jest dobry pomysł brać Nitę na zadymę, bo z tego co widzę, to tak jakby przegrywacie.
No i... No dalej jest.
Ale Dynamike też jest dobry na zadymę. Nie, podałem tej szelce! Ale to było głupie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie, 70.
Jej.
Ja, dobrze. Szelka, podaj, podaj, podaj. Szelka, w sensie ta, Penny. Penny, podaj.
Nie.
A ty, Rico, nie wiedziałeś, że ja mam piłkę, co nie? <laughs> Haha, Rico nie wiedział, że ja mam piłkę i se gola strzeliłem. Wleciałem do bramy, nie? Dobra, Daryl tu robi dziwne rzeczy. Ja sobie muszę HP trochę zregenerować i zjadę. Że to jest! I to ja jestem star playerem. Ewidentnie. Co? Czemu Penny?
Penny.
Ale ja powinienem być star playerem. Przecież ja zabiłem tego Rico. Gdyby nie Rico, to mogliby nam gola strzelić.
Gdzie jest? A, tu jesteś ty, Barley.
Jeszcze nagroda jest. Jeszcze nagroda. Kogo na nagrodę wziąć?
Barleya.
Barleya?
Albo Dynamike'a.
Wezmę Barleya, potem Broka w razie czego, gdybym przegrał. Bo Barley może być spoko.
Tak, bo Barley rzuca przez ścianę.
A i nie przypadam za bardzo za tą mapą. No ale trzeba będzie przeżyć.
No, ja też. A na czym ty na Bounty? Ja właśnie uwielbiam tą mapę.
Co, na bounty?
No.
O nie!
Dobra, jest!
Kurde.
Piperka nam zebrała.
Nie no.
Te cubes.
Kto nam wjechał do bramki? O nie.
Ej, ten Spike jest OP.
Jezu.
Ej, ten Spike jest mega. Ale ja mam takiego Spike'a w teamie teraz.
Ja bronię.
Takiego mega ogarniętego. Ajajaj, rzucaj pod siebie!
Ja byle czego wybiłem ultem.
Bijcie tego Gina, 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 Gina.
Żeby nie było żadnego. Bić.
Nie. Ten Gin zaraz tu przyjdzie do Spike'a, go nie zabiję. Dobra, tego Jumbo. Jumbo bijcie, Jumbo.
Jak on mnie zabił?
Ty, Ginie, nie wiesz, że ja mam ulta, co nie?
No kurde.
Mi się wydaje, że ty wiesz, ale możesz nie wiedzieć. Dobra, ej, nie wie. No podejdź tu. Jest! Zabiłem tego Gina! Jest! Dobra, nie wiem czemu, ale męczyłem się z nim przez 5 lat. To nie powinno tak być. I Brock mi zaraz ulta użyje. O, dobra, używa, ale źle użył. Teraz ja mu ulta użyję. Nie użyję, bo go nie ma, bo go kto inny zabił. 20 sekund. <gasps> Namierzyła mnie piperka. Rzucam ulta. Gina. Jest, zginął!
22 do 7.
Dobra, piperka zabij! Piperka zabij! Piperkę! Piperka zabij piperkę. Błagam, nie, dobra, przegramy, nie?
Nawet nie zdążycie zabić.
No nie zdążył, no ale dobra, Broka biorę. I z tobą se Dobra, ale ty weź
To weź ze mną. Mogę Darlita, no.
Siudek Jiry, Koksolol? On gra z Koksololem, no to ja opuszczę. To ja zaproszę sobie Timiego. Zagramy sobie na nagrodzie, ja gram Brokiem, ty weź może... Kogo weźmiesz?
Czekaj, od 1 do 12?
Weź tego. Nie masz Piper. Weź Barleya. Barleya bierz.
Nie, ja nie.
Dobra, a to będzie ostatnia gierka, nie? Bo za niedługo kończymy. Zaraz pewnie mama też przyjdzie.
To może Colta?
No dawaj, to szybko Colta. Wiesz. Już za niedługo będziemy musieli kończyć.
Nie mogę go ulepszyć.
No, to ready. Dobra, to jest ostatnia giereczka. A potem już skończymy, nawet jeśli nie uda mi się tego wygrać. A założę się, że mi się uda, bo mamy mega mocno zupgrade'owaną piperkę. Ty patrz, oni... Uciekaj! No co ty się pchasz? Uciekaj! Jak nie podchodzą, to se ucieknijmy.
Te typki są jakieś słabe. Ale co ta piperka robi?
O kurde, ile to Piper zadaje.
Ale to coś widzi przez krzaki, a ja tego nie lubię. Jak mi bije przez krzaki. I wygrywamy nadal 1-0. O, 3-0. No nie, Colta ciebie zabili, aha.
No ja!
Myślałem, że to jakiegoś innego Colta, nie?
Ale ja nie rozumiem, jak ta Piper mnie zabiła, jak ja pierwszy strzeliłem.
Czekaj, ja tu mam na celowniku tą piperkę.
Okej.
Co to piperka? Penny, Penny, Penny!
Nasza Piper.
Dajcie mi uciec! Penny, daj uciec!
Strzela, bo ja ci pomogłem.
Yeah! <laughs> Widziałeś, co ja zrobiłem? Tak, ty ją obiłeś, a ja dobiłem.
I Piper też. Nie, Piper też ją obiła. O Jezus Maria!
Ej, bo uciekaj! Mógł!
No Jezus! Ta Piper kogoś masakrycznie
500 HP! Tej Penny zostało 500 HP!
No Jezus Maria! O kurde, ale ta Piper jak zadaje?
Jejku, ale ta piperka zabiła teraz nieźle, nie?
Wiem. No. Kurde. Mam 4.
A ja tu prawie Pennykę zabiłem.
Dobra, o. O nie!
Ta piperka wyskoczyła, bije, bije.
Kurczę, nie, Piper, strzelaj!
Nie, zmarnowałem ulta przez tą piperkę. Przez piperkę. 16 sekund. Jest, dobra, jest wygrana, nie?
13 8.
Jest wygrana. Jera jeszcze trzeba.
Jeszcze tą Piperkę.
Ona go zabije.
Jeszcze prawie Piperę zabili.
Ja prawie tą Piperę zabiłem. Ale jest wygrana, dobra.
17 do...
Dobra, to ja wyjdę od ciebie, co nie? Dobra? To wychodzę. To pa.
Prawie mam 30 level.
Patymek. To by było na tyle i chciałbym, żebyście zostawili tak z dwie, może jedną łapkę w górę, żebym nagrał następny odcineczek. Pa, pa.